Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie na konferencji prasowej po meczu trzydziestej pierwszej kolejki P K O Bank, P K O Bank Polskiej Ekstraklasy. F K S Stal Mielec, Raków Częstochowa. Spotkanie skończyło się wynikiem zero do dwóch, a wraz z nami trener drużyny gości, pan Marek Papszun. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Poproszę o podsumowanie tego spotkania.
Gratulacje dla drużyny, dla sztabu za dobre przygotowanie. No i taki do, znowu dojrzały, mądry, konsekwentny mecz. No i cenne zwycięstwo, bo po to przyjechaliśmy, żeby, żeby wrócić na tą ścieżkę zwycięstw, bo, bo pokazaliśmy w tym sezonie, że na wyjeździe gramy bardzo dobrze. Te dwa ostatnie mecze były, <clears throat> były specyficzne i zdobyliśmy tylko jeden punkt, mówię o wyjazdach, więc ważne było na, dla nas, żeby tutaj wywieźć trzy punkty i, i z tego się bardzo cieszę. No ale to już za nami, to już historia, trzeba patrzeć do przodu, czyli na kolejne spotkanie z Jagiellonią. <clears throat> Teraz powrót do Częstochowy, regeneracja, zawodnicy, którzy nie grają jutro, muszą popracować, żeby być w gotowości do kolejnego spotkania, bo, bo ideą tej drużyny jest, żeby, żeby wszyscy, jedną z idei tej drużyny jest, żeby wszyscy gracze byli gotowi, tak jak dzisiaj i w wielu innych meczach, bo to jest bardzo ważne, bo, bo ta drużynowość jest kluczowa i to może, może zaprocentować dobrym wynikiem. Dziękuję.
Zapraszam do zadawania pytań. Proszę o przedstawienie się i podanie redakcji.
Kamil Głębocki na Wylot T V. Dzień dobry trenerze, gratuluję zwycięstwa i o meczu to za chwilkę, tylko najpierw spytam, jak dużym problemem będzie to, że w najbliższym spotkaniu pan będzie siedział na trybunach, bo żółte kartki, czwarta żół-, czwartą żółtą kartkę dzisiaj pan zdobył, to jest duży problem czy, czy nie?
Nie, to żaden problem, ta drużyna wie, co ma robić.
Okej. Okay. <laughs> Drugie pytanie, do meczu z Lechem liczyłem i Raków nie miał chyba żadnego gola po rzucie rożnym, a od tego meczu one padają wręcz seryjnie, praktycznie w każdym meczu. Ja z pamięci tutaj sobie wypisałem, że to był mecz ze Śląskiem, no dzisiaj ze Stalą, mecz z Legią, z Radomiakiem, co uległo poprawie, no bo ten element zaczął być waszą główną bronią, a wcześniej nią nie był.
No, to jest dobre pytanie. Rzeczywiście tak, tutaj mocny, mocny nacisk w ostatnim okresie, dłuższym okresie, bo to się nie zmienia w ciągu jednego tygodnia czy dwóch, tak jak, tak jak wyniki. To nie jest kwestia tygodnia, dwóch, trzech, tylko to jest codzienna praca i taka konsekwencja, żeby te wyniki osiągać. Tak samo jest ze stałymi fragmentami gry. No, trzeba się do tematu przyłożyć, trzeba poszukać takich rozwiązań i działań, żeby, żeby to zaczęło przynosić skutek, bo historycznie to była nasza mocna broń w ostatnim sezonie i w tej rundzie wyglądało to mocno przeciętnie, takim średniakiem się staliśmy do, przy stałych fragmentach, a moją ideą jest nie być średniakiem, tylko zawsze chcieć walczyć z najlepszymi. Taką rywalizację też podjęliśmy przy stałych fragmentach.
I chciałem jeszcze spytać o bramkarzy, bo dzisiaj zarówno Kacper Trelowski, jak i Kuba Mądrzyk to są de facto zawodnicy Rakowa i pytanie, czy w lipcu nie będzie pewnego rodzaju kryzysu urodzaju właśnie, no bo dzisiaj obydwoje się tak w zasadzie dobrze spisali. Trelu zaliczył fantastyczną interwencję, sparował piłkę na poprzeczkę, a Kuba też wybronił kilka dobrych sytuacji.
Tak, to prawda. No, zostałem zapytany przed meczem o, o ten ostatni mecz Kuby i to jest tak jak z naszą drużyną. No, nie można oceniać po jednej sytuacji, po błędzie, tylko trzeba patrzeć szerzej. Dzisiaj <clears throat> Kuba pokazał, że, że może myśleć realnie o powrocie do, do, do Rakowa. No dobrze, że nas nie zatrzymał, że, że był bez szans przy tych strzałach i też nie, nie było tu żadnych głupich podtekstów, bo zachował się jak profesjonalista, gra dla Stali Mielec i tak dzisiaj wyglądał, że chciał po prostu pomóc Stali Mielec, a nie, a nie nam.
I ostatnie pytanie. Dziś przeczytałem, że jeden z komentatorów tego meczu powiedział, że pewnie Lech tam dzwonił do, do Stali Mielec, żeby ich z, zmotywować, czy będzie wykonany z pana strony telefon do, do Puszczy Niepołomice dzisiaj. Dziękuję bardzo.
Już odpowiadałem na kontekst takich pytań. No ja do nikogo nie dzwonię w takich celach, ani mam nadzieję nikt z, z klubu, bo my wierzymy w swoją pracę i nie patrzymy na Lecha, nie wiem, Jagiellonię, Legię i Pogoń i inne, inne drużyny. Tak jak mówię to wielokrotnie. No my jesteśmy Raków i yy, chcemy, <clears throat> chcemy, tak jak powiedzieliśmy, powiedziałem o tych stałych fragmentach, no chcemy codziennie, żeby było po prostu lepiej. Dużo zdrowia, dużo serca, dużo poświęcenia w to wkładamy. Cieszę się, że są tego, tego efekty.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Na wszystkie dziękuję, panie trenerze.
Dzięki. Powodzenia.
Dziękuję.